Cześć! Dzisiaj powiem o treningu na plecy. Tutaj będę się szczególnie koncentrował oczywiście na mięśniu najszerszym grzbietu. Nie będę się może jakoś rozwodził bardzo nad samymi ćwiczeniami, bo o tym już był film, najlepsze ćwiczenia na plecy. Tutaj skupię się na samym treningu, podam propozycję różnego połączenia ćwiczeń, też zwrócę uwagę na parę istotnych parametrów. Zapraszam do obejrzenia. Jeżeli chodzi o same ćwiczenia tutaj na plecy, zwłaszcza na mięsień najszerszy grzbietu, no to możemy je podzielić na takie dwie główne grupy. Ogólnie tutaj chodzi o przywodzenie ramienia do tułowia, ale w różnych płaszczyznach. Mamy ćwiczenia w płaszczyźnie pionowej i to są wszystkie podciągania, ściąganie wyciągu tak samo. No i mamy ćwiczenia w płaszczyźnie poziomej i to są różne rodzaje wiosłowania. Czy to wiosłowanie ze sztangą, najpopularniejsze, czy wiosłowanie ze sztangielką. E, może być oczywiście także wiosłowanie na, na wyciągu, czy nawet wiosłowanie na maszynie. I żeby zbudować taki dobry trening na plecy, to możemy raczej o ćwiczeniach izolowanych zapomnieć, bo tutaj praktycznie ta izolacja jest jeszcze, w ogóle izolacja taka stuprocentowa jest praktycznie niemożliwa. Jeśli chodzi o plecy, no to nawet nie ma co próbować. Tutaj mamy właściwie tylko ćwiczenia wielostawowe. E, przynajmniej te wszystkie ćwiczenia, które mogą się w istotny sposób przyczynić do wzrostu naszej masy mięśniowej i siły. E, I właśnie trening powinien się opierać na zestawieniu ćwiczeń w tych dwóch płaszczyznach. Jedno ćwiczenie w płaszczyźnie pionowej, jedno ćwiczenie w płaszczyźnie poziomej i to będzie właśnie takie dobre rozwiązanie, jeżeli nasz, nam zależy na mięśniu najszerszym grzbietu. E, oczywiście to wszystko będzie się różniło zależnie od metody treningowej, jaką przyjmiemy. Ja tutaj zajmę się takimi dwoma najbardziej podstawowymi, czyli treningiem F B W, e, od Full Body Workout, trening całego ciała na każdym treningu, e, no i treningiem dzielonym. Tutaj to potraktuję tak bardziej, nie będę już tutaj dzielił na dół, góra i split, tylko potraktuję to bardziej tak, e, całościowo. Zacznijmy sobie od tego, jak może wyglądać taki przykładowy trening na plecy, kiedy robimy trening F B W, Full Body Workout. No i tutaj raczej, zwłaszcza początkujący, ale praktycznie nikt nie powinien tutaj wykonywać na plecy więcej niż czterech serii. Czyli tutaj dobre rozwiązanie będzie po prostu jedno ćwiczenie, e, w czterech seriach. No jeżeli ktoś ma jakieś niesamowite zdolności regeneracyjne, może spróbować na przykład dwóch ćwiczeń po trzy serie, także w treningu F B W. E, ale odradzam, ogólnie większość ludzi jakby na dłuższą metę to się u nich nie sprawdzi. Więc jeżeli mamy tylko jedno ćwiczenie na plecy, no to nie za bardzo tu będziemy mieli możliwości, żeby wykonać ćwiczenia w dwóch płaszczyznach. Jedne na to takie logiczne rozwiązanie, te radzę nie robić mniej niż trzech treningów w tygodniu, inaczej to się będzie sprawdzało dość kiepsko. E, to jest po prostu wykonanie ćwiczenia wielostawowego na plecy w jednej płaszczyźnie podczas jednego treningu, a podczas drugiego ćwiczenia w drugiej płaszczyźnie. To jest jak to w, jak to w praktyce powinno wyglądać. Załóżmy, że tam trenujemy poniedziałek, wtorek, środa, sorry, poniedziałek, środa, piątek, tak w F B W zazwyczaj tak się trenuje, no to możemy w poniedziałek wykonać ćwiczenie na plecy w płaszczyźnie pionowej. No tutaj polecam na przykład podciąganie podchwytem, ale może być tutaj każda inna wersja podciągania, a dla osób jeszcze mniej zaawansowanych albo na przykład ważących sporo, może być ściąganie tutaj drążka wyciągu pionowego w dół.
I właśnie jedno z tych ćwiczeń wykonajmy. W poniedziałek, w środę wykonujemy ćwiczenie w płaszczyźnie poziomej, czyli niech to będzie wiosłowanie ze sztangą, ewentualnie jak ktoś ma problemy z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, niech to będzie wiosłowanie sztangielką. Później w piątek znowu możemy wykonać ćwiczenie w płaszczyźnie, znaczy powinniśmy wykonać ćwiczenie w płaszczyźnie pionowej. I teraz jeżeli chcemy jakiegoś większego urozmaicenia, może być na przykład inny rodzaj podciągania, czy zamiast podciągania tym razem zrobić wyciąg, różnie można do tego podejść. Ja bym osobiście doradzał nie wprowadzać zbyt dużej różnorodności ćwiczeń, no bo nasz organizm ma tak zwaną, się wyrabiamy tak zwaną siłę funkcjonalną, czyli po prostu uczymy się lepiej technicznie wykonywać dany wzorzec ruchowy, no i robimy go coraz lepiej, dzięki temu możemy użyć coraz większego obciążenia, no i mieć w uproszczeniu, dużo mówiąc, lepsze efekty z treningu. Więc ja bym raczej radził przez, przynajmniej przez jakiś czas powtarzać te same ćwiczenia w płaszczyźnie pionowej, w płaszczyźnie poziomej, ale to każdy może do tego podejść już trochę inaczej, to dostosować pod siebie. Czyli w środę wykonujemy ćwiczenie w płaszczyźnie yy, poziomej, niech to będzie wiosłowanie sztangą. No i potem w piątek znowu płaszczyzna pionowa. Yy, Następny tydzień sytuacja jest odwrotna, po prostu w jednym treningu jest płaszczyzna pionowa, w jednym pozioma, mam nadzieję, że tu nie zagmatwałem za bardzo. Więc później w poniedziałek mamy płaszczyznę yy, poziomą, w środę pionową, w piątek poziomą, no i tak naprzemiennie. Czyli w jednym tygodniu było tak, że dwa razy płaszczyzna pionowa, raz pozioma, a w drugim odwrotnie dwa razy płaszczyzna pozioma, raz pionowa. Jeżeli trenujemy F B W, to myślę, że właśnie takie, takie rozwiązanie będzie tutaj optymalne. Tutaj pod różnymi kątami trenujemy nasze mięśnie pleców, wykorzystując tutaj tylko skuteczne ćwiczenia. A teraz jak możemy trenować plecy w treningu dzielonym? To już zakładam, że będą to tylko robiły osoby trochę bardziej zaawansowane, które mają przynajmniej za sobą parę miesięcy treningu siłowego. No i tutaj sprawa jest akurat w tym wypadku prostsza, ponieważ zwykle będziemy wykonywać sześć osiem serii. Większość osób będzie wykonywała osiem serii, czyli dwa ćwiczenia po cztery serie na plecy. Można oczywiście tutaj robić jakiś split, kiedy robimy tych serii więcej, ale osobiście raczej myślę, że u większości osób to się nie sprawdzi, więc trzeba mieć takie wersje, że robimy tutaj dwa ćwiczenia na plecy. No i tutaj oczywista dość sprawa, że powinny to być ćwiczenia w obu płaszczyznach. Pierwsze na przykład w płaszczyźnie pionowej, drugie w płaszczyźnie poziomej. Czyli może to być na przykład cztery serie podciągania podchwytem i później cztery serie wiosłowania sztangą. To jest całkiem niezłe rozwiązanie, ale przykładów może być tutaj dużo. Może oczywiście możemy zrobić na przykład w pierwszym ćwiczeniu ściąganie drążka wyciągu siedząc, a w drugim wiosłowanie sztangielką, czy też wiosłowanie na wyciągu. Tu już wspominałem, że możliwości jest dość sporo. Ważne, żeby po prostu jedno ćwiczenie było w płaszczyźnie pionowej, drugie w płaszczyźnie poziomej. Zwykle dla nas cięższe będą te ćwiczenia w płaszczyźnie pionowej, to wiadomo, wszystkie podciągania, więc od tego radziłbym zacząć, aczkolwiek nie ma wcale takiej konieczności. Możemy też to zmieniać. Czasem możemy zacząć od płaszczyzny e, poziomej, potem zrobić pionową. To jest też ważne, co komu wychodzi e, lepiej. Bo ogólnie starajmy się to ćwiczenie, które nam sprawia większe problemy.
Po prostu jest dla nas bardziej męczące, cięższe wykonać jako pierwsze. I właśnie tak możemy działać w treningu dzielonym. Tutaj taki system sprawdza się bardzo dobrze. Też bym nie radził przesadzać z różnorodnością tych ćwiczeń przez jakiś, przynajmniej przez jakiś czas. Powinniśmy wykonywać te same ćwiczenia, żeby dojść tutaj do dużego, dobrego poziomu technicznego w tych ćwiczeniach, żeby nasz organizm do nich przyzwyczaił. Potem możemy ćwiczenia zmienić, ale też czasem nieźle się sprawdza, jeżeli potrzebujemy większej <clears throat> różnorodności ćwiczeń, chcemy nasze mięśnie zaskoczyć jakimiś nowymi bodźcami, że wykonywać ćwiczenia przemiennie, czyli załóżmy, że w jednym treningu robimy podciąganie podchwytem i wiosłowanie sztangą, a w kolejnym treningu zrobimy ściąganie wyciągu yy, i yy, wiosłowanie tutaj na wyciągu. Yy, to też jest całkiem niezłe rozwiązanie. Yy, sprawdźmy tutaj, co nam, co nam bardziej pasuje. Yy, czy tutaj lepiej nam się trenuje przy większej różnorodności ćwiczeń, czy przy mniejszej. Yy, bo to wiadomo, że aspekt psychiczny też jest ważny. No i zobaczmy, co na nas działa. Chciałem tutaj jeszcze poruszyć kwestię, co z treningiem na plecy na maszynach. Mamy dużo różnych ciekawych maszyn w obu płaszczyznach, na których możemy trenować plecy. No i czy to w ogóle warto robić? Moim zdaniem niespecjalnie. To nie jest tak, że nie można, czy jakoś bardzo bym to odradzał, ale po prostu tutaj nie, nie angażujemy mięśni stabilizacyjnych. Tutaj wzorzec ruchowy nie jest dla nas zwykle naturalny, chyba że maszyna jakoś bardzo dobrze się przypasuje. Więc nie widzę specjalnego sensu, zwłaszcza że mamy dużo dobrych ćwiczeń, czy to z wolnym ciężarem, czy na wyciągu, który nam tutaj zakresu ruchu tak bardzo nie ogranicza, właściwie prawie w ogóle nam go nie ogranicza, więc będzie to o wiele lepsze rozwiązanie. Dlatego ja odradzam, ale czasami jak potrzebujemy jakiegoś albo lżejszego treningu, nie czujemy się najlepiej, albo chcemy po prostu tak sobie sprawdzić, jak się trenuje na jakiejś maszynie, no to jakichś wielkich przeciwwskazań nie widzę. Myślę, że od czasu do czasu raczej nic tam to nie zaszkodzi, a może nawet pomóc, bo zaskoczymy organizm czymś nowym. Ale na pewno bym tego nie nadużywał, raczej bym się skoncentrował na, na wolnych ciężarach i na różnych wyciągach, ale nie na maszynach, przynajmniej nie na takich, gdzie ten ruch, ten wzorzec ruchowy mamy bardzo narzucony przez maszynę. A co z parametrami treningu na plecy? Chodzi tu oczywiście o takie rzeczy jak wielkość obciążenia, ilość powtórzeń w serii, czy długość przerw między seriami. Plecy, mimo że są mięśniem dużym i silnym, no to mają przewagę włókien wytrzymałościowych, czyli tych włókien czerwonych, wolno kurczliwych. Więc w miarę logiczne wydaje się robienie większych zakresów powtórzeń. Ale oczywiście tutaj też musimy pamiętać, że jeżeli naszym celem jest sylwetka czy rozwój siły, no to i tak decydujący będzie rozwój tych włókien białych. Ja na plecy stosuję zwykle tak zwany zakres hipertroficzny, czyli osiem do dziesięciu powtórzeń.
Ewentualnie możemy zrobić dwa powtórzenia mniej, zacznę od sześciu, zwłaszcza w takich ciężkich ćwiczeniach, na przykład podciągania na drążku. No to to się może tutaj nieźle sprawdzić. Ewentualnie możemy czasem zrobić więcej, czy to dwanaście, czy nawet piętnaście powtórzeń w serii, ale większość, większość ćwiczeń, większość serii bym właśnie wykonał w tym zakresie osiem do dziesięciu powtórzeń. Plecy mają ćwiczenia na plecy, mają to do siebie, że jeżeli weźmiemy za duży ciężar, na ogół to jest taki, którym jesteśmy w stanie wykonać nawet sześciu powtórzeń, no to nie wykonamy ani jednego powtórzenia dobrze technicznie. Dlatego ja bym tu jednak z ciężaru trochę odpuścił, nie używałbym takich ciężarów dla nas maksymalnych, czy zbliżonych do maksymalnych i bardziej bym przypilnował techniki. Jeżeli chodzi o długość przerw między seriami, no to z jednej strony jest ta przewaga włókien wytrzymałościowych, z drugiej strony to jest duży mięsień. E, więc tego czasu na regenerację potrzebuję trochę więcej. Więc zwykle minuta do półtorej minuty to powinno nam wystarczyć. Jak to pokazują badania, nie będziemy mieli dużych strat, jeżeli tą przerwę jeszcze bardziej wydłużymy, a zyski z skracania przerwy tutaj nie będą takie duże, bo też akurat w przypadku mięśni pleców raczej i tak trudno będzie nam podnieść w jakiś znaczący sposób poziom stresu metabolicznego, który wpływa na korzystnie na hipertrofię, więc raczej bym odradzał robienie takich bardzo krótkich przerw. Myślę, że dla większości osób, które, którym też zależy na czasie, taka przerwa minutowa między seriami tutaj będzie jak najbardziej ok. No i jeszcze podsumowanie. Tutaj ten film wyszedł w miarę długi, ale podsumować trening na plecy można dość krótko. Przede wszystkim powinniśmy trenować tutaj w dwóch płaszczyznach, wykonać wielostawowe ćwiczenia w płaszczyźnie pionowej i w płaszczyźnie poziomej. W płaszczyźnie pionowej to są przede wszystkim różne podciągania i ściągania wyciągów, w płaszczyźnie poziomej to są wiosłowania. No i jeżeli robimy trening F B W, tylko, tylko jedno ćwiczenie na plecy, no to róbmy przemiennie. Jedno ćwiczenie w płaszczyźnie pionowej, a na następnym treningu jedno ćwiczenie w płaszczyźnie poziomej, a w treningu dzielonym najlepiej połączyć obie płaszczyzny, czyli na przykład wykonać pierwsze ćwiczenie w płaszczyźnie pionowej, a drugie w poziomej. I tutaj zwykle cztery serie jednego ćwiczenia będą ok, jeżeli ćwiczymy plecy. Zakres powtórzeń najczęściej trzymamy się do zakresu hipertroficznego osiem do dziesięć powtórzeń. Bardziej tutaj się skupmy, żeby technika była prawidłowa, niż na tym, żeby podnosić rekordowe ciężary, bo to się w ćwiczeniach na plecy wyjątkowo nie sprawdza. Przerwy, tak minuta, minuta trzydzieści dla większości osób to powinno być ok, jeżeli mamy też na względzie zarówno efektywny trening, jak i oszczędność y, czasu. Jeżeli mamy więcej czasu, no to możemy te przerwy jeszcze bardziej wydłużyć. Te badania pokazały, że strat z tego y, mieć nie będziemy. No i na dzisiaj to wszystko. Oczywiście odsyłam do mojego poprzedniego filmu, jeżeli chcecie tutaj coś więcej dowiedzieć o samych ćwiczeniach na plecy, które się najbardziej opłaca nam robić. E, oczywiście, jeżeli film był przydatny, będę wdzięczny tutaj za kciuki w górę. Jeżeli nie nie zasubskrybowałeś jeszcze, no to zasubskrybuj proszę. Tutaj będziesz miał wtedy informacje o nowych filmach, które wrzucam przynajmniej raz w tygodniu. E, no i co? Dzięki za obejrzenie. Dzisiaj tyle. Do zobaczenia. Cześć.